Pingwiny na pewno mnie zjedzą. Kawasaki! Kurcze! Kriko i striptizerka.
Widzowie, dzisiaj zrobiliśmy ultimate, ultimate mega tratwę. Ultimate mega tratwę.
老天保佑，金山银山前路。
Jak się, jak się to zmienia?
Co?
Tratwa się, tratwa się prezentuje naprawdę profesjonalnie i nie ma żadnych naprawdę uszkodzeń. Jest wyposażona w dwie butle pomocnicze. Co nie?
Ta, i jest ogólnie cała z taśmy.
I z butelek.
I o to w tym chodzi, że robimy recycling.
Tak, to jest recycling moment.
No, wszystko z plastiku, ale
No tak. Jak, jak wykorzystać śmieci? Właśnie tak. Dwa?
Waterbolek Sigma Ligma trzy.
No i tak się prezentuje gotowa tratwa, jest wyposażona, tak jak mówiłem, w dwa maniaki odlotowe. I oczywiście tutaj jest zbiornik paliwa, który będzie utrzymał całą tratwę, tak? I tu jest spód, nie? Tu. Tu jest spód.
Za dwa tygodnie mi przyjdzie karta
I tutaj jest góra.
Dobra.
I to będzie naprawdę pro. Zróbmy test. Trzymaj. Nie, ale miałeś trzymać na klacie.
Oło!
Jest git, nie?
Nie mówiłeś mi tego.
Waterbolek.
Sprawdź.
Okej. No, spoko. No, naprawdę spoko. Trzyma się dobrze. Jak widać, niezawodna.
Miejmy nadzieję, że tylko woda się nie naleje do środka.
Dobra, to wchodź. Do basenu.
Po co?
Po co?
Testuję, czy nie ma dziur, nie?
No teraz to już możesz...
To lepiej nie wiedzieć.
Teraz to już w cholerę iść, nie?
Lepiej nie wiedzieć niż wiedzieć.
No właśnie. Elo. Elo pomelo.
Boli, boli, makaroni! Ej, ja się zapadnę na to.
Elo pomelo, test.
Dobra, uwaga.
<laughs> O, o kurde.
Dobra, pływam. No, to można, no nie! Można uznać, że zaliczone, nie?
No, no, no.
E, na brzuchu lepiej.
No, to git. Water plo... klon.
Na brzuchu polecam.
Yo ando de caravana y ella conmigo.
Aha, moje jaja!
To mocny gość. Działa, nie?
My chain heavy, yeah, yeah, my chain heavy, my chain heavy, my chain too heavy.